Witam w kolejnej części serii Zagrajmy w Quake i poprzednio popełniłem pewien błąd i nie nagrałem, kiedy wychodziłem z gry, więc pewien e, odcinek musiałem jeszcze raz przejść, więc mogę mieć trochę inne tutaj statystyki. I więc zatrzymałem się powiedzmy na tym miejscu. Prawie tak samo jak ostatnio, tylko że tam ten, ten demon mnie zaatakował. I teraz tak, trzeba wcisnąć te przyciski. Tylko delikatnie, żeby pułapki ominąć. I teraz tu będzie... O nie, dobra. Hmm, zaraz. Ale tu się wcześniej otwarło to. Właśnie. O, udało się jakoś nawet w miarę sensownie to załatwić. A ja tutaj do góry jeszcze pójdę. Czy to będzie koniec jakiś, czy co? Uuu, a czy to granat posłał? Oah! No, dobrze, kurczę, blade. Ciekawe się robi nawet. A tu jesteś jeszcze. A to jeszcze trzeci ogr. Wow, wow, wow. Ktoś jeszcze? Ale ja się tam... A jeszcze jest rycerz. Ja się wrócę jednak. Oczywiście, żeby sprawdzić, co tu mi się pojawiło. Aha, po prostu. Zaraz, jeden... Aha, to jeszcze z drugiej strony pewnie się otwarło. No jasne. Secret cave has opened? To trzeba będzie sprawdzić. Może to jest wejście do tajnego poziomu, znaczy sekretnego. Okej, tu ammo, tu apteczka. Hmm. Ojej, ojej, ojej. W sumie nie powinien się dziwić. Dobra, tutaj będzie... O! Standardowe wyjście, jeśli się nie mylę. Ale ja tam nie idę, ponieważ szukam tajnej jaskini. Pewnie będzie gdzieś... A w ogóle ten poziom nazywa się Grizzly Grotto, ponieważ nawet jakoś to ominąłem. Auć. Ciekawe, czy coś w tym kwasie jest, ale nie będę próbował tego sprawdzić. Dobra, to tam na górze generalnie jest właśnie ta droga. A ja sprawdzę te... A tu jest coś dużego. Albo tego nie było wcześniej, albo...
Jest. Granatnik oraz portal. Ten portal... Tak, to jest do tajnego poziomu. Oraz wszystkie... O, w mordę. To jest poziom, w którym jest bardzo dziwna grawitacja. Okej, dobra, czas nagrać. Dobra, popatrzcie. Skaczę na takiej wysokości mniej więcej. To nie będzie proste. Ale idę przynajmniej z normalną prędkością. Oj, obudziłem. Doskoczę tam? Nie za bardzo. A ciebie to trzeba zabić, kurczę. A, nie mogę sobie trafić. Kurczę, nie mogę nawet pod takim kątem patrzeć, żeby... O, udało się. Teraz jego trup będzie spadał, spadał. Wow! Oj, granat tu gdzieś będzie. Dziwnie. Dziwnie jest. A mogę zrobić tak, że się rozpędzę stąd i skoczę? No tak średnio. Nie wyszło to. Dobra, powiedz. Dobra, idę tutaj. Nie da się. E, do... Idę do tego... Do tej piramidy. Ten poziom nazywa się w ogóle Ziggurat. Ziggurat Vertigo, jakoś tak się nazywa. Hmm, to też jest zamknięte. A tu jest winda. A właśnie. O, ile ogrów, ogrów, ogrów. Oj. Szlak, kurczę. Tu jeszcze jest to. Ojej, ojej. Aha, bo ja mam nieśmiertelność włączoną, zapomniałem przecież. Mam bonus nieśmiertelność. Kurczę. Już nie? Strzelają tymi granatnikami na oślep praktycznie. Z taką grawitacją to popatrzcie, jak to w ogóle leci. Nie mam co nawet... Nie muszę uniku robić. Dobra. Dobra, wezmę sobie te granaty, zawsze coś. O, jeszcze jeden. A tu wyrzutnia rakiet jest. Jest! Wyrzutnia rakiet mam. Po prostu kultowa broń. Absolutnie. O nie, myślałem, że sobie... Uff, przynajmniej tu spadłem. Od tej broni e, chyba w Quake'u dopiero zaczęły się takie... Um, kurde, da mi się to? Nie za bardzo. Zaraz. Jeszcze raz. To była pierwsza taka wyrzutnia rakiet popularna, tak mi się wydaje. W grach komputerowych wcześniej w ogóle nie było. Znaczy w Doomie była. Oj, spadło mi coś. W Doomie była, ale nie zrobiła takiej furory jak ta w Quake'u.
Kurczę, a to wszystko się wolno robię, to w ogóle wziąłem, próbowałem to wziąć, chyba mam na maksa, no tak. To ten przycisk i apteczka stuprocentowa. I można iść dalej. Tylko gdzie? W dół, w dół, w dół, pewnie do tej piramidy. Jo, dobra. Ty. Uwielbiam tą broń. Każdy ją chyba uwielbia, kurde. Można robić też skoki na wyrzutnie rakiety, ale to... Na razie... O, tu jest jeszcze jeden. Kurde, skąd? Co to było? Błyskawica, to znaczy, że jest szambler gdzieś tutaj. Zaraz zerwie no już wyrzutni. Gdzie jesteś, szamblerze? Hmm. Tu jest po prostu, tu jest. O. Czy uda mi się w niego trafić, tak? Tak, nie za bardzo może. Na razie tam spokój z tym. Tu jest przycisk jeszcze na dodatek. Jakieś kraty się otwarły. Chodź tu. Oj. Kurczę, jednak twardy jest. Oj! No, już nie ma zbroi. Chodź tu. Yes! Zginął. A ja straciłem w cholerę życia, zdrowia. A tu jest, trzeba to wziąć jakoś. Uda mi się? Uuu. Ale to mi się za to nie udało. A to jest winda. A tu jesteś. A to te kraty się otwarły i pewnie też te. Ej. Gdzie jest ten kolejny ogr? Ło, ho, ho, ho. <gasps> Jeszcze jeden shambler, ale zginie szybko, ponieważ mam super nail gun. A tu jest jeszcze jeden. Okej. Kolejny przycisk. Jeszcze jeden shambler. A ja skończyła mi się amunicja do tego. O kurde, zapomniałem, że... Ciekawe to jest dosyć. Zrywa chociaż... No niby tak.
O! Za wysoko strzeliłem teraz. Przecież nie. Ale tak dół. O, tak możesz strzelić na przykład. Tak jest najlepiej. O, żeby nie trafić, no. O kurczę, co to jest? Jeszcze żyjesz, no. Kurde, no dość tego. No. Jeszcze będzie tutaj więcej tych misiów. Wow, już sobie skoczyłem, kurde. A to są drzwi na niebieski klucz. A gdzie ja wezmę teraz jakiś klucz niebieski jeszcze? Może tu? Tak, tam jest chyba. U. Najpierw sobie wezmę to ammo. Przyda się, ponieważ zużyłem sporo do tego, sporo gwoździ. Co jest? Nie, dobra, niech będzie to wyrzutnia rakiet. W sumie nie chciałem to włączyć. To chciałem. Teraz tak, chyba będę, chyba się wrócę po tą amunicję do... O, tu jest jeszcze trochę amunicji do gwoździ, znaczy gwoździ po prostu. O, co jeszcze? Boże, słyszałem chyba Shamblera na tak. O! Ale pewien nie jestem. Nie wiem. E, dobra, teraz idę tam. Kurde, i sobie spadłem pięknie, no. Nie chciałem tego zrobić w każdym razie. Hmm. Koniec czasu powoli, a ja się wrócę, jak już tu jestem. E, po tam, po gwoździe gdzieś tam. A to właśnie zrobię nawet chyba w międzyczasie. Także do zobaczenia w kolejnej części serii Zagrajmy w Quake.